Jakie brzmienie bardziej pasuje do Twojego zespołu? Realistyczne dźwięki kapeli ludowej? A może bardziej wysublimowane tony kameralnego zespołu muzycznego? Chyba że marzysz o różnorodności, kolorze i mocy symfonicznej orkiestry. Za chwilę zademonstruję Wam krótkie fragmenty muzyczne tańców rzeszowskich w trzech różnych, wspomnianych wcześniej rodzajach brzmień. Brzmienie uniwersalnej kapeli ludowej jest najbardziej pożądane wśród zespołów działających w mniejszych miejscowościach, gdzie brakuje chętnych do współpracy muzyków. W takiej sytuacji przygotowanie przeze mnie podkładów do waszych suit tanecznych jest rozwiązaniem racjonalnym i coraz częściej wybieranym przez Was produktem.
I my pijemy, i baby piją. Jak przyjdzie płacić, baby się kryją.
Kameralny zespół instrumentalny to opcja, która pozwala na uzyskanie brzmienia bardziej zróżnicowanego barwowo i jest adresowana do zespołów, dla których muzyka jest inspiracją do tworzenia artystycznych choreografii w oparciu o melodie i kroki taneczne poszczególnych regionów. Tylko trzy zawodowe zespoły w Polsce mogą pochwalić się regularną współpracą z orkiestrą symfoniczną. Niektóre z nieprofesjonalnych zespołów pieśni i tańca sporadycznie i okazjonalnie sięgają po ten ekskluzywny środek artystycznego wyrazu, jakim jest akompaniament kilkudziesięcioosobowej orkiestry symfonicznej. Dzięki niezwykle wysokojakościowym próbkom orkiestrowych brzmień, które mam do dyspozycji, ta opcja playbacku stała się bardziej dostępna dla wszystkich, którzy odważą się skonfrontować swoje choreografie z mocą i urokiem symfonicznych aranżacji.
Jeśli te informacje w jakiś sposób są dla Was przydatne i chcielibyście dowiedzieć się więcej, śmiało zadawajcie pytania, a ja chętnie na nie odpowiem. Zachęcam też do subskrypcji mojego kanału. Pozdrawiam.